Modelowanie linii żuchwy. Hit czy kit? O tym, czy warto wykonywać modelowanie kwasem hialuronowym linii żuchwy oraz kiedy o tym pomyśleć, dowiesz się właśnie w tym filmie. Młodość. Młodość cechuje się tym, że nasze objętości na twarzy są pięknie zaznaczone, mamy cudowne rysy twarzy, nie mamy żadnego nawisania chomików, a linia żuchwy jest pięknie zaznaczona. Tak mogłoby się wydawać. Ale są takie dwie główne sytuacje, w których możemy pomyśleć o tym, żeby wymodelować naszą linię żuchwy kwasem hialuronowym. Pierwsza sytuacja jest taka, kiedy już od dziecka, w zasadzie genetycznie mamy ten problem, że brakuje nam zaznaczenia linii żuchwy. Widzimy wtedy takie płynne, gładkie przejście od policzka na szyję i nie widzimy tego kąta żuchwy w tej okolicy, nie widzimy tego odcięcia od twarzy na szyję, po prostu widzimy jedną spójną taflę skóry. Wiadomo, że powiedziałam to wszystko z przymrużeniem oka, ale możemy sobie takie osoby także wyobrazić. Drugi przypadek jest wtedy, kiedy wraz z wiekiem zatracamy nasze zarysowane linie. Tracimy objętości na twarzy, skóra nam zaczyna bardziej wiotczeć, robią się chomiki i zamiast tej ładnie zarysowanej linii żuchwy widzimy tutaj nagromadzenie się tkanki podskórnej, widzimy zachwianie tej linii, nie ma jej jednej prostej, jest tutaj woreczek, a kąt żuchwy także chowa nam się w czeluściach skóry. Na pewno pojawienie się chomików powoduje, że nasza twarz wygląda na cięższą, dlatego że tkanki nam opadają. W takiej sytuacji wymodelowanie tej linii żuchwy po to, żeby zatracić te chomiki, może być dobrym rozwiązaniem. Jedną z głównych metod, jeśli chodzi o modelowanie linii żuchwy, jest użycie kwasu hialuronowego. Kwasu hialuronowego, który jest bezbarwnym żelem, który daje nam objętość, którym możemy wymodelować nie tylko linię żuchwy, ale każdą w zasadzie okolicę na twarzy i dzięki któremu możemy właśnie sprawić, że nasza linia żuchwy będzie bardziej zaznaczona. Jeśli chodzi o modelowanie linii żuchwy, wszystko zależy od tego, jaki jest nasz konkretny przypadek, ale generalnie możemy myśleć o tym, żeby oczywiście podać preparat zaraz tutaj przy linii żuchwy, przy kącie żuchwy, tak żeby zaznaczyć ten fragment, ale także w tej części od ucha, żeby jeszcze bardziej zaznaczyć kąt naszej żuchwy. W przypadku kobiet chcemy, żeby ten kąt był otwarty, żeby on nie był zbyt ostry. W przypadku mężczyzn możemy sobie pozwolić na troszkę więcej i tutaj myślimy o tym, żeby ten kąt był ostry, był bardziej wyraźny. Jeśli mamy chomiki, możemy w ten sposób te chomiki ukryć. W przypadku, kiedy tutaj mamy nawis naszych tkanek, nadbudowując tą część linii żuchwy w tej okolicy, a także przed tym chomikiem, możemy trochę ten chomik wygubić, czyli sprawiamy, że nadbudowujemy, jak mamy wypustkę, to żeby tą wypustkę zgubić, nadbudowujemy objętości zarówno po jednej stronie, jak i po drugiej stronie.
Dzięki temu uzyskujemy gładkie przejście, jeśli chodzi o linię żuchwy. W tej okolicy, tak jak wspomniałam przed chwilką, u mężczyzn możemy pozwolić sobie na więcej, dlatego że mężczyźni mają z natury bardziej kwadratową twarz, mają bardziej ostre rysy twarzy. U kobiet musimy liczyć się z tym, że nie możemy sprawić, żeby te rysy były zbyt ostre. Dlatego u mężczyzn możemy myśleć o większej ilości kwasu hialuronowego niż u kobiet. W praktyce, jeśli chodzi o kobiety, możemy myśleć o tym, że potrzebujemy od pół mililitra do 1 ml kwasu hialuronowego na stronę, a także możemy także pokusić się właśnie o dodanie tego kwasu hialuronowego w tej części dobródkowej i tutaj myślimy sobie o pół mililitra na stronę, czyli sumarycznie patrząc możemy myśleć, że to będzie od 1 przez 2 do 3 ml. Natomiast u mężczyzn spokojnie te 3 ml to będzie coś, czego możemy potrzebować, zwłaszcza wtedy, kiedy kąt żuchwy jest bardzo schowany. To, co ważne w tej okolicy, to to, że twarz jest trójwymiarowa. Twarz oglądamy nie tylko od przodu, ale oglądamy ją także z boku, z pół boku, z pół profilu i w każdym tym aspekcie twarz ma wyglądać pięknie, naturalnie. Ale nie tylko. Twarz oglądamy nie tylko statycznie i nie tylko z przodu i z boku, ale także wtedy, kiedy się uśmiechamy, wtedy, kiedy zagryzamy zęby, wtedy, kiedy otwieramy szeroko buzię. Wszystko w tej okolicy musi pracować naturalnie, tak jak nasze naturalne tkanki. Nie może to być widoczne, że cokolwiek było w tej okolicy robione. Nie jestem zwolennikiem wykonywania modelowania żuchwy u osób, które tego nie potrzebują, tylko dlatego, że jest taka moda, żeby wykonturować idealnie jak od linijki nasze rysy twarzy. Po pierwsze, nie chcemy gromadzić, kumulować nadmiernego podania kwasu hialuronowego wtedy, kiedy po prostu nie ma takiej potrzeby. Po drugie, nie chcemy wykreować nienaturalnego wyglądu z pełną twarzą. A to właśnie ten zabieg może spowodować ten nienaturalny wygląd przepełnionej twarzy. Dlatego tak bardzo ważna jest dobra kwalifikacja, a także rozsądek podczas wykonywania zabiegów. W mojej ocenie najważniejsza jest jakość skóry. I jeśli zadbamy o naszą jakość skóry przez lata, możemy uchronić się przed tym nadmiernym opadaniem skóry twarzy i być może nie będziemy potrzebować aż tak dużo ingerencji, jeśli chodzi o zarysowanie linii żuchwy. Wypełnienie z kwasem hialuronowym jest w pewnym sensie ostatecznością. Wtedy, kiedy wiemy, że stymulacja już nam tutaj nie pomoże, kiedy patrzymy na tkanki i stwierdzamy, że tutaj musimy podziałać czymś więcej, natomiast nawet najlepiej wykonany zabieg, najlepiej wykonane modelowanie linii żuchwy nie będzie wyglądało pięknie, jeśli jakość skóry będzie pozostawała wiele do życzenia. Dlatego przede wszystkim skupmy się na tym, żeby skóra była dobrej jakości, żeby była jędrna, żeby była dobrze napięta, żeby była dobrze nawilżona, a cała reszta może przyjść czasem. A jeśli nie, wtedy, dopiero wtedy myślimy o tym, żeby wymodelować ją kwasem hialuronowym. Co ciekawe, powiedziałam przed chwilą, że nadmierne wymodelowanie linii żuchwy może spowodować efekt przepełnionej i nienaturalnej twarzy. Natomiast w odpowiednich sytuacjach, w odpowiednich przypadkach modelowanie linii żuchwy może spowodować, że będziemy wyglądać szczuplej. Jeśli Cię to zaciekawiło, zapraszam Cię gorąco do filmiku, w którym opowiadam o 4 sposobach na wyszczuplenie twarzy.
Zachęcam gorąco. Dziękuję za dzisiaj.